No to teraz rodzina Kanady. Anglia był przeznaczony do tego, żeby być odizolowany i to bardzo szybko. No i był w niezbyt dobrym położeniu, kiedy <laughs> Ameryka poprosił go o swoją niepodległość.
Nie poznaję tej swojej niezależności.
Jestem inny niż ty, okej? No i teraz wszystkie kraje, które niezbyt się dogadują z Anglią, wspierają Amerykę. I nawet jeśli nie byłoby to całe państwo, to pewien koleś, który zna się na, wiecie, żołnierskich rzeczach, dał Ameryce i pokazał, jak używać nowych broni. I tak właśnie Anglia został wpędzony w kozi róg przez całą Europę i Nowy Świat. Ja, ja tego nie zrobię, okej? Śmierdzisz jak mole. Ho, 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 sojusz dwustronny, francuskie cudo. Wszędzie wokół niego był chaos.
Nieważne jakie jest niebezpieczeństwo, najważniejsze jest to, że cały czas separuję Amerykę moją magią, więc nie muszę się niczego bać.
Kor, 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 a co to ma być? Jest na mojej drodze, więc wybacz, muszę to zniszczyć.
Rosja, wysłałem ci list o mojej blokadzie morskiej.
Ach, to była twoja blokada morska. Była krucha, więc...
Kru- to powinno być mega mocne.
Wiesz, ale jak się przyjrzysz, to w sumie są urocze. Wezmę je do domu i wiesz, udekoruję sobie pokój.
Nie zrywaj mojej blokady tak łatwo.